Hejka, tu Dżejdżejka i witam w kolejnym odcinku. Moi drodzy, dzisiejszy odcinek będzie wyjątkowy, inny niż wszystkie, ponieważ w dzisiejszym odcinku będę odpowiadała na pytania, które zadajecie mi na Instagramie. W dzisiejszym odcinku gościnnie wystąpi również Joystick, ale to później, ponieważ dla niego również znalazło się kilka pytań, na które chętnie odpowie. Ale oczywiście zanim przejdziemy do Q&A, to chciałabym Wam odpowiedzieć na jedno pytanie, które najczęściej pojawia się na moim kanale na YouTube lub w komentarzach. Jest to pytanie o sprzęt, który warto kupić, aby móc na nim swobodnie grać w ulubione gry. Dziś przedstawię Wam laptopa firmy Acer. Jeśli obserwujecie mnie od dłuższego czasu, to wiecie, że kiedyś już na swoim Instagramie recenzowałam jednego laptopa tej firmy. Jestem z niego bardzo zadowolona, mam go do tej pory, ale dzisiaj nie o nim, a o nowszym już modelu, a dokładniej Helios 300. Miałam okazję przetestować już tego laptopa m.in. pod kątem Fortnite'a. Jeżeli mnie znacie i oglądacie moje live'y, to doskonale wiecie, że zależy mi na tym, żeby jakość obrazu podczas rozgrywki była wysoka, a sama rozgrywka płynna i przyjemna. Konfiguracja obejmująca połączenie karty graficznej Nvidia RTX 2070 Max-Q oraz procesora Intel Core i7 10. generacji sprawia, że laptop Helios 300 jest w stanie mi to zapewnić. Pewnie zapytacie mnie też o inne plusy, więc postaram się krótko, ale treściwie o nich opowiedzieć. Największe zalety tego laptopa to m.in. tryb turbo pozwalający na podkręcenie karty graficznej w celu zwiększenia wydajności, ekran IPS o wielkości 15,6 cala, odświeżaniu 240 Hz i czasie reakcji wynoszącym zaledwie 3 milisekundy. Takie parametry niewątpliwie wpływają na płynność obrazu, o której już mówiłam, oraz przewagę w rozgrywkach wieloosobowych. Rewolucyjny układ chłodzenia wykorzystujący wentylatory AeroBlade czwartej generacji, który zapewnia niską temperaturę podzespołów. Oprócz tego Helios 300 wyposażony jest w tryb Cool Boost, który zapewnia jeszcze większe chłodzenie, gdy zajdzie potrzeba. Laptop posiada dwa dyski SSD w formacie M2 oraz klasyczny 2,5-calowy HDD o pojemności 2 TB, więc miejsca na dane mamy naprawdę dużo. Tak zwany Killer Double Shot Pro, czyli oprogramowanie zarządzające ruchem przez kartę Wi-Fi oraz sieciową, maksymalizujące transfery oraz minimalizujące opóźnienia. Oprogramowanie Predator Sense pozwalające na zarządzanie laptopem, monitoring podzespołów oraz ich podkręcanie. Plusem, którego oczywiście nie można pominąć, to bogactwo złącz oraz portów, a jeśli chodzi o kwestie wizualne, to można śmiało powiedzieć, że Helios 300 robi wrażenie. Podświetlenia oraz czterostrefowa klawiatura, której podświetleniem swoją drogą można sterować właśnie za pomocą oprogramowania Predator Sense. Poza tym laptop jest stosunkowo lekki i kompaktowy jak na moc, którą oferuje. Myślę, że udało mi się wymienić większość zalet Heliosa 300, ale jeżeli posiadacie ten model i zauważyliście jakieś inne zalety, których nie udało mi się wymienić w tym odcinku, to koniecznie pochwalcie się w komentarzu. No a jeżeli jesteście osobami, które zastanawiają się, jakiego laptopa kupić i nie mogą się zdecydować, no to mam nadzieję, że moja recenzja ułatwiła Wam decyzję. Link do laptopa oczywiście znajdziecie w pierwszej linijce w opisie tego filmu, a teraz myślę, że możemy przejść już do Q&A. Ok, a więc pierwsze pytanie, które mi zadaliście, brzmi następująco. Jakie są Twoje plany na przyszłość?
Ja staram się zbyt mocno myślami w przyszłość nie wybiegać, tym bardziej, że żyjemy w takich czasach, że nie możemy sobie zaplanować tego, co będziemy robić za tydzień czy miesiąc, a co dopiero za kilka lat. Ale jeśli chodzi o przyszłość, jeśli pytacie o przyszłość związaną z moim kanałem, no to na pewno chciałabym się troszeczkę mocniej rozwijać, na pewno nie chcę zostać tylko przy grach. Chciałabym, żeby na moim kanale w przyszłości pojawiały się jakieś vlogi, jakieś odcinki z mojego życia codziennego. No i mam nadzieję, że uda mi się to zrealizować. Pomału zaczynamy w tym temacie już troszeczkę działać i jeżeli będziemy wiedzieć coś więcej, to na pewno Was o tym poinformujemy. Ile godzin dziennie spędzasz na nagrywkach, komputerze lub laptopie? A więc to zależy totalnie od dnia, bo czasami mamy takie dni, kiedy nagrywamy praktycznie cały dzień, nagrywamy 5 odcinków pod rząd, albo są takie dni, kiedy są aktualizacje w grach i też musimy się właśnie skupić na tej gierce, żeby nagrać dla Was jak najwięcej odcinków. No i wtedy schodzi nam naprawdę bardzo dużo godzin. Ale są też dni, kiedy zagospodaruję sobie cały dzień na przykład pod jakieś inne obowiązki, które też muszę poogarniać, są to jakieś tam sprawy prywatne albo rzeczy, które muszę załatwić. No i wtedy przy tym komputerze siedzę mniej. Jak wiecie, ja staram się robić live'y codziennie, oczywiście nie zawsze mi to wychodzi, ale no sam live trwa około 2-3 godziny, więc to już jest długo, a poza tym nagrywam odcinki i te odcinki też staram się wrzucać jak najczęściej. No i tak jak mówię, czasami po prostu nagrywam tych odcinków więcej, a czasami mniej. Kiedyś spędzałam dużo więcej czasu przed komputerem, bo jeszcze dodatkowo musiałam te odcinki montować. Teraz już sama ich nie montuję, więc na pewno troszeczkę tego czasu oszczędziłam. Czy nagrywasz dla pieniędzy, czy sprawia Ci to przyjemność? A więc na samym początku, jak zaczęłam swoją przygodę z YouTube'em, no to ja nie zwracałam uwagi na to, czy z tego będzie jakiś zarobek, bo nawet nie wiedziałam, czy YouTuberzy zarabiają, jakie pieniądze zarabiają i na czym się tak naprawdę zarabia. Nagrywałam po to, żeby sprawdzić siebie, czy ja się do tego nadaję i tak dalej. No ale z czasem okazało się, że youtuberzy i influencerzy mogą z tego żyć, więc ja mogę to tak jakby połączyć i nie dość, że mam przyjemność z tego, że nagrywam, to jeszcze przy tym zarabiam pieniądze. Także super. Kiedy weźmiecie ślub z Farellem? I to jest pytanie, które chyba się pojawia najczęściej u mnie na Instagramie. Ja już Wam kilka razy na to pytanie odpowiadałam, ale odpowiem raz jeszcze. Na razie mamy zupełnie inne priorytety. Jesteśmy już narzeczeństwem od ponad roku, ale nie spieszymy się ze ślubem, bo wiadomo, że taka uroczystość wiąże się z ogromnymi wydatkami w tych czasach, a my po prostu chcemy te oszczędności, które sobie gdzieś tam oszczędziliśmy właśnie, zainwestować w jakieś inne rzeczy, w rozwój i tak dalej, a ślub po prostu schodzi teraz na drugi plan. Oczywiście chcemy tego ślubu w przyszłości, ale myślę, że to nie jest odpowiedni czas, tym bardziej, że żyjemy właśnie w czasach pandemii i po prostu ciężko jest zorganizować wesele. Oczywiście, jeżeli będziemy planowali w przyszłości wesele, to na pewno będziecie jednymi z pierwszych osób, które się o tym dowiedzą, także spokojnie, wystarczy nas tylko obserwować. Okej, moi drodzy, co piąte pytanie jest pytaniem dla joysticka, no i właśnie teraz jest Twoja kolej, żeby odpowiedzieć na pytanko. Czy jesteś gotowy?
Oczywiście.
No dobra. Widzowie pytają, dlaczego akurat pomidorki? Jak odpowiesz im na to pytanie?
No, to jest bardzo łatwe pytanie, ponieważ pomidorki są najcudowniejsze na świecie, ja uwielbiam, bo są soczyste, pyszne, słodziutkie i ja nie wiem, czy wiecie, ale pomidorki to są owocki, a nie warzywa. Wiedzieliście o tym? Napiszcie w komentarzu może.
Mam nadzieję, widzowie, że jesteście tą odpowiedzią usatysfakcjonowani, a teraz <laughs> przechodzimy do kolejnego pytanka do mnie. Kolejne pytanie to, czy będą na moim kanale vlogi. Tak jak odpowiadałam już w pierwszym pytaniu, bardzo bym tego chciała. Na razie nie mamy możliwości nagrywania vlogów, na razie mój kanał skupiony jest tylko i wyłącznie na grach. Nagrywam odcinki z Brawl Stars, czasami z Fortnite'a, z Fall Guys, streamuję te gry. No i za bardzo też nie mam czasu na vlogowanie, ale planujemy to zmienić, planujemy się wyprowadzić. Joysticzek. Halo! Wiesz, że ja to nagrywam? Robisz mi bałagan. <laughs> Planujemy wyprowadzić się w inne miejsce, ponieważ w tym mieszkaniu, w którym teraz mieszkamy, nie mamy za bardzo możliwości, żeby nagrywać jakichś tam vlogowych odcinków. No a jak już się wyprowadzimy w odpowiednie miejsce i będziemy mieli miejsce właśnie na to, żeby coś tam nagrywać, to na pewno takie odcinki się pojawią. Działam już w tym temacie, także nie martwcie się, w przyszłości wszystkiego się dowiecie. Joysticzek, a ty co? Dziurę w skarpecie robisz? I kto to później będzie cerował? Joysticzek, a to może idź zobacz, co Iwi robi, co? Jak będzie do Ciebie kolejne pytanie, to Cię zawołam, ok? Co skłoniło Cię do nagrywania na YouTube? I tutaj odpowiedź powinna być krótka, ponieważ do nagrywania na YouTube skłonił mnie Farell tak naprawdę. To on był pomysłodawcą. On jako pierwszy zaczął nagrywać, ja zawsze byłam gdzieś tam z boku. Czasami pojawiałam się na jego live'ach na samym początku. Jeżeli są osoby z tych czasów jakieś jeszcze tutaj na moim kanale, to dajcie znać w komentarzu. Później dopiero zaczęłam nagrywać z nim odcinki na jego kanał, a jak już się wyprowadziliśmy do Zielonej Góry i jego kanał zaczął się rozwijać, ja wtedy pracowałam, no to Farell stwierdził, że fajnie by było, gdybym też zaczęła nagrywać, bo w sumie jest mało dziewczyn, które nagrywają gry na naszym polskim YouTubie. No i dałam się w to wkręcić. Czy macie swoją firmę i czy z Farellem kogoś zatrudniacie? Ja mam swoją firmę i Farell ma swoją firmę. Mamy dwie osobne firmy. I czy kogoś zatrudniamy? No, można tak powiedzieć, ponieważ Krystiana kuzyn jest teraz naszym montażystą. Nie tyle, co go zatrudniamy, ale on też założył teraz swoją własną firmę po to, żeby móc dla nas montować. My po prostu dajemy mu zlecenia. Dobrze wiecie, że odcinków na naszych kanałach pojawia się bardzo dużo. W pewnym momencie po prostu nie mieliśmy totalnie na nic czasu i musieliśmy po prostu mieć jakąś osobę od tego, aby montowała nam te odcinki i pomagała, odciążyła nas po prostu. No i taką osobą właśnie jest Alan, który jest kuzynem Krystiana i bardzo nam pomaga. Bardzo mu za to dziękujemy.
Jakiej muzyki słucham na co dzień i czy mam jakiegoś swojego ulubionego twórcę? Ja jestem osobą, która bardzo lubi rap i raczej obracam się w takich klimatach. A jeśli chodzi o to, czy mam jakiegoś swojego ulubionego twórcę, no to jest ich tak naprawdę mnóstwo, ponieważ na polskiej scenie rapowej jest mnóstwo dobrych artystów. Lubię m.in. Quebo, Taco, lubię Bedoesa, no ale mogłabym tak wymienić tak naprawdę w nieskończoność. Ale oczywiście nie zamykam się tylko na jednym gatunku muzycznym, no bo lubię też słuchać po prostu czegoś, co mi wpadnie w ucho. Ile masz skinów Fortnite? Specjalnie przed nagraniem tego odcinka policzyłam je wszystkie i okazało się, że jest ich aż 191. Nie wiem, czy to jest dużo, czy to jest mało. Możecie napisać w komentarzu. Farell zapewne ma dużo, dużo więcej, bo on częściej kupuje skiny. Ja bardzo rzadko kupuję skiny. Skin naprawdę musi mi się spodobać, żebym go kupiła, ale często na live'ach dostaję od Was prezenty. No i dlatego się ich tak troszkę nazbierało. A jeżeli chodzi o to, jaki jest mój ulubiony skin, no to pewnie wszyscy doskonale wiecie, że jest to skin bombowe barwy. A teraz wszyscy możecie napisać w komentarzu, jaki jest wasz ulubiony skin w Fortnite, bo w sumie jestem mega ciekawa. Joysticzek, mamy dla ciebie kolejne pytanie. Widzowie pytają, jak się czujesz z tym, że jesteś tak popularnym psem?
Ja się bardzo cieszę, ponieważ mam swój sklep ze swoimi koszulkami, na których jestem wszędzie ja i widzowie kupują i noszą koszulki ze mną i wszędzie jestem w całej Polsce i każdy ma przed sobą joysticzka i to jest najlepsze w byciu popularnym, a na Instagramie mam już 70 tysiąców i możecie wbijać na mojego Instagrama joystick the dog i link do Instagrama oczywiście macie tam na dole w opisie.
Ale wiesz o tym, że jak przyjdą nowi widzowie na Instagrama, to musisz troszeczkę więcej zdjęć wrzucać i być bardziej aktywny, bo widzowie czekają na twoje foteczki.
No wiem, ja bym sobie porobił jakieś zdjęcia i bym poszedł na jakąś sesję i bym wrzucił dla widzów zdjęcia.
Chcesz iść na sesję?
No tak, bo jestem bardzo fotogeniczny.
Okej, załatwione. Oczywiście link do sklepu Pixie i do Instagrama Joysticka macie w opisie, więc zaglądajcie, a teraz lecimy z kolejnymi pytankami do mnie. Czy jak zakładałaś swój kanał na YouTube, to miałaś stresa przed nagrywaniem odcinków? Powiem Wam szczerze, że jak nagrywałam już wcześniej odcinki z Farellem, to było dla mnie troszeczkę lżejsze, ponieważ to Farell prowadził cały odcinek i ja czasami tylko coś tam powiedziałam, ale jak już usiadłam przed kamerą po raz pierwszy i musiałam sama nagrać odcinek, komentować rozgrywkę, to był odcinek z Brawl Stars, no to ja płakałam po pierwszych próbach, bo po prostu byłam tak zestresowana, że nie mogłam wydusić z siebie słowa. No i skończyło się na tym, że nic nie nagrałam, ale za drugim podejściem było już dużo, dużo lepiej. Zresztą możecie zobaczyć po moich filmach nawet starych, że całkowicie inaczej zachowywałam się przed kamerą. Teraz jestem już troszeczkę taka wyluzowana. Jestem zadowolona z tego, jaki postęp zrobiłam. W ilu państwach byłaś? Wymień wszystkie i czy lubisz podróżować? Nie byłam w zbyt wielu państwach. Jeśli miałabym wymienić, to na pewno byłam niedawno w Stanach Zjednoczonych, byłam w Turcji, byłam w Niemczech, w Czechach, na Litwie, no i to chyba wszystko. Czy lubię podróżować? Bardzo lubię podróżować. Do tej pory na razie nie miałam jakiejś dużej możliwości podróżowania, ale w przyszłości chciałabym mocno zacząć podróżować i iść w tym kierunku i chciałabym zwiedzić na pewno tych krajów dużo, dużo więcej i dajcie znać, jakie kraje polecacie, gdzie byliście i gdzie warto pojechać lub polecieć. Czy poza YouTube masz jeszcze jakieś pasje? Moją największą pasją przez całe życie był sport. Nawet kilka lat trenowałam piłkę ręczną. Niestety no, treningi się skończyły wraz z odejściem ze szkoły, ale później zaczęłam chodzić na siłownię i siłownia teraz jest taką moją odskocznią od wszystkiego. No teraz troszeczkę jest ciężko, ponieważ jest, wiadomo, pandemia, wszystkie siłownie są pozamykane i ciężko o ruch i o sport, ale na pewno sport mogę zaliczyć do moich pasji. Poza tym mocno interesuję się też branżą beauty, no a poza tym właśnie to podróżowanie. Chciałabym jeszcze więcej w przyszłości podróżować i myślę, że to jest jedna z moich pasji. Czy dużo pieniędzy wydaliście lub wydajecie na sprzęt do nagrywania? No, nasze studia są dosyć pokaźne. <laughs> Mamy sporo sprzętu i na pewno on nie był tani. Włożyliśmy w to bardzo dużo pieniędzy, no ale YouTube, nagrywanie jest naszą pracą, więc musimy inwestować w takie rzeczy. A jeżeli miałabym powiedzieć jakąś kwotę tutaj, mniej więcej ile warte są nasze studia, nasz cały sprzęt do nagrywania, no to chyba nie jestem w stanie na ten moment tego policzyć, ale jak tylko się wyprowadzimy i zrobimy swoje studia, to na pewno nagram odcinek, w którym pokażę Wam całe moje studio i wtedy też zrobimy sobie taką wycenę wszystkiego. No a jeżeli kupujemy jakieś sprzęty do nagrywania, to staramy się kupować je najlepszej jakości, bo to się przekłada też na jakość naszych odcinków, które wrzucamy na YouTube. A wiadomo, że też Wy jako widzowie wolicie, jak odcinki są lepszej jakości, więc robimy to też dla Was. Czy poznałaś jakichś przyjaciół z YouTube'a, odkąd zaczęłaś nagrywać? Poznałam bardzo dużo osób, ale czy mogę ich nazwać przyjaciółmi, tego na razie nie wiem. Na pewno najbliższymi osobami, z którymi mamy największy kontakt, no to jest Jacob, Rogalik. Bardzo lubię też Citroxa, jego dziewczynę. Kiedyś dużo czasu spędzaliśmy też z Yoshim. No tych osób jest bardzo dużo. Wiadomo, że nie utrzymujemy na co dzień kontaktu, chociaż z niektórymi utrzymujemy w sumie kontakt na co dzień, właśnie z Rogalikiem między innymi. Jest też Szaku, którego poznaliśmy dlatego, że został kiedyś naszym moderatorem, teraz stał się takim naszym dobrym kumplem. No i ja się bardzo cieszę, że wchodząc też na YouTube poznałam nowe osoby i nawiązałam nowe relacje. Okej, Joystick, widzowie mają do Ciebie kolejne pytanie. Jaka jest Twoja ulubiona pora roku i dlaczego?
No oczywiście, że lato, wakacje, jak są pomidorki na krzaczkach u babci w ogródku i mogę sobie sam chodzić i zrywać te pomidorki, ale oczywiście zimą też nie pogardzę, bo lubię, jak biały śnieżek jest i są bałwany na podwórku się respią i my szczekamy z Iwi na te bałwany, o tak właśnie. Czy to jakiś bałwan?
I tak szczekasz później na te bałwanki?
No tak mniej więcej.
Spokojnie, teraz bałwanków nie ma. Jeżeli do końca życia miałabyś grać tylko w jedną grę, to jaka to by była gra? No i tutaj odpowiedź chyba jest prosta. Zdecydowanie postawiłabym na Fortnite. Lubię grać w Brawl Stars, lubię grać w Fall Guys, ale chyba w Fortnite najwięcej się dzieje. No i tamte gry po prostu szybciej mi się nudzą, nawet jak robię live'a, to Fortnite zawsze trwa najdłużej. Live z Brawl Stars i z Fall Guys robię po 2 godzinki maksymalnie, a live z Fortnite'a trwają czasami nawet 4 godziny, więc no Fortnite, Fortnite. A Wy jakbyście mieli wybrać jakąś jedną grę, to na którą byście się zdecydowali? Też dajcie znać w komentarzu, bo jestem w sumie ciekawa. Czy oprócz YouTube gdzieś jeszcze pracujesz? Na początku to wyglądało tak, właśnie na samym początku jak zaczęłam nagrywać, to nagrywałam i jeszcze dodatkowo pracowałam. Dopiero później, po jakimś czasie, to moje nagrywanie zamieniło się jakby też poniekąd w pracę, ponieważ zarabiam na YouTubie, jestem też influencerką, zarabiam z różnych współprac, zarabiam z wyświetleń na YouTubie, więc da radę się z tego utrzymać i gdybym miała teraz pracować, to nie miałabym totalnie czasu właśnie na nagrywanie i robienie live'ów, a że to mi się po prostu też spienięża, no to jestem w stanie się z tego utrzymać i po prostu traktuję to jako pracę. Okej, a więc to by było na tyle z pytań do mnie. Zostało jeszcze ostatnie pytanie do joysticka, ale <laughs> zanim mu je zadamy, to chcę Wam pokazać, jaki joystick potrafi robić sztuczki. To nie jest jedna z tych sztuczek. <laughs> Joystick siad, leżeć, podaj łapę. Ładnie, drugą. Super! Proszę, w nagrodę dostajesz pomidorka.
O, jaki cudowny pomidorek. Gdzie mam teraz iść?
Joystick zawsze szuka jakiegoś miejsca, w którym mógłby sobie na spokojnie tego pomidorka zjeść. Przeważnie jest to nasze łóżko, więc teraz możesz zjeść przy widzach.
Jaki pyszny, jaki cudowny, jaki słodziutki. Najlepszy pomidorek, jaki w życiu jadłem.
Słodko. <laughs> Masz ochotę na drugiego?
Nom, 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 nom.
Dostaniesz drugiego, ale tylko jak odpowiesz na pytanie. A kolejne pytanie brzmi, czy nagrasz w końcu dla widzów jakiś odcinek?
No oczywiście, że nagram. Ja obiecuję, że nagram dla widzów jeszcze przed świętami jakiś odcinek z Brawl Stars i wrzucę na kanał.
Ale wiesz, że jak obiecasz, to już musisz nagrać.
Wiem, ja jak obiecuję, to zawsze robię. Jak obiecuję Ibi, że jej oddam pomidorka, to jej zawsze oddaję. Joysticzek dotrzymuje słowa.
No dobra, czyli załatwione. No dobra, joysticzek, a będziesz chciał ze mną nagrać kolejną część Q&A? Ile widzowie muszą zostawić łapek, żebyś nagrał?
No tak 50 tysięcy łapków.
50 tysięcy? Ty wiesz, ile to jest łapek?
A może mam taki pomysł, może nagrajmy Q&A, że jeden pomidorek równa się jedno pytanie i będę jadł pomidorki przez cały odcinek.
To jest bardzo dobry pomysł. Możemy zrobić odcinek jedno pytanie, jeden pomidorek. Wystarczy, że zostawicie 50 tysięcy łapek w górę, a na dzisiaj to by było na tyle z tego odcinka. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Zostawcie teraz łapeczkę w górę, tak jak joystick. Daj łapę. Widzowie też tak zostawiają łapeczkę. Joystick dostaje na dzisiaj już ostatniego pomidorka. Żegnam się z Wami, dziękuję ślicznie za oglądanie. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!
Om nom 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 nom.